Cześć, z tej strony DaaNieeLuuS, witam Was bardzo serdecznie w nowym projekcie na moim kanale. Tym razem będzie on robiony wspólnie z Wojem, który jest ze mną.
Siema, siema, witam wszystkich.
Tak jest, więc bez zbędnych, niepotrzebnych przedłużeń zaczynamy rozgrywkę w F.3.A.R 3. No i jedziemy.
Tak jest. Jedziemy z koksem.
We were brothers, prototype commandos in the emerging field of psychic warfare. I was the favorite. I gave them what they wanted. I gave them blood. They say the synchronicity with my mother made me homicidal. He was the first prototype. His enhanced reflexes made him an unstoppable killer. When my brother found me, he put a bullet in my head, but our psychic link never broke. Like a curse, bound by blood.
Good.
Bez komentarza. Good, to dopiero będzie. Bo.
Mhm. Drugą szczękę wypluł.
<laughs>
O.
<clears throat> Nie, to oznacza nie podglądać. Ale Fetel, coś mi się wydaje, się wkurzył. Całkiem ciekawa fryzurka, trzeba przyznać. Ale piękne intro jest.
Kill them, brother.
<laughs>
Mania scenka jak po prostu z filmów typu Hollywood.
Dokładnie.
You can't save her. You're 1,000 miles away.
Ja.
A, pięknie, nie ma to jak fetel.
<laughs>
She's gonna bleed.
Albo i nie. A, jeden ruch po robocie.
O! Tak.
Ślicznie. I to przejście, no cudne. Ach. No i cóż, witam oficjalnie w F.3.A.R 3. Amina Fetal mówiła wszystko.
Tak jest. Zaczynamy. Rozdział pierwszy.
Łączymy siły, aby uciec z rąk Armakamu. Poziom 3.
Więzienie.
Tak jest. Czyli jak się może łatwo domyśleć, zaczynamy od więzienia. Haha. <clears throat> Przepraszam.
I agree we must escape, but for her?
Role przydzielone.
Okej. Tak.
No to czyli ja jestem fetalem w takim razie. Potrafię skakać, potrafię chodzić, potrafię kucać.
Czyli jest to...
Potrafię rozwalać ściany.
Dobra, powiedzmy, że wyjdziemy z tego pomieszczenia.
A trzeba zapoznać się z opcjami.
Przydałaby się jakaś broń.
Ciekawe, co to robi. Co to może jeszcze robić? Wow! To ciekawe.
Wiesz co, chyba w trakcie tej misji będzie w ogóle, wiesz, taki mini tutorial.
No powinien być, bo ja to nie bardzo wiem, co robić.
Wow, coś tutaj ktoś rzucił, czy co? Nie. O, co to za dźwięk?
Czekaj. To ja. Widzisz? Co ja potrafię?
Widzę, widzę. No, no.
Magia. Magia w Hollywood. Dobra, lecimy z koksem, mój drogi. <clears throat>
O, sorry.
Ta.
Kontrolem włączyłem.
Co to było?
Slow-mo.
A, zawieszę. A, ty, zrób to jeszcze raz. O kurw,
Fajnie to wygląda, no.
ślicz.
Tylko że to jest...
Nie no, z mojej perspektywy zajebiście to wygląda. Dobra. Ah, yo, man.
Dobra, otwieraj drzwi teraz.
To mi się podoba. Chodź, braciszku.
Dzięki.
Nasza zabawę.
Thing is rusted shut.
Dobra, ja mam pierwszą opcję, czyli atak w zwarciu.
O, palenie. A, pięknie. Chyba ciało się rozpadło na moich oczach, to w którym byłem. To jest? Przytrzymaj E. Gdzie ty jesteś?
Ja chyba będę miał pierwszą strzelaninę.
Albo i nie.
Q. Jestem za osłoną. To jest bardzo fajny system osłon w tej grze.
Ach, pięknie. A? Dobra, nadchodzę z drugiej strony.
A, widzę twoją powłokę.
O, też widzę. O, ty, to całkiem ciekawe wygląda.
No.
Czekaj. Mogę tu wejść?
Dobra, mam skok.
Zablokowane. Cholera, mam zablokowane tutaj.
Już ci odblokuję.
Tutaj mnie odblokujesz? Dobra.
Wow! Fuck!
Co? Co to? Co?
Alma się pojawiła.
Gdzie?
Przed moją głową. Dobra, chodź. Uwaga!
Oj.
Dobra, po sprawie.
Te.
Mają jakąś broń? Czy coś? Nie.
Tu coś jest. Te, halo tutaj. Masz coś dla ciebie.
Latarkę mam pod F.
Coś dla ciebie.
O tak.
Ja nie mam latarki. Ja mam swoją giwerę. Nie tnij się tak. Fraps świetnie. Dobra, to chyba musimy iść.
Who cares? Just shut up and enjoy the bounty.
Ktoś tam jest, słyszysz?
No raczej. Dobra, pakuj się.
This subject that we're
Ah, wal go, wal w niego.
Nice.
Pięknie.
Jeszcze idzie. Dajesz go, dajesz go.
Jak?
How quickly it all
Rewela.
Chciałem w niego wejść, ale nie udało się.
returns to you.
O, <laughs> tak, tak, nie było nic.
Bez skojarzeń. Nie, ja nie mogę nosić broni z tego, co widzę. Ja tylko mam magiczne moce, którymi rządzę. Dobra.
Szczur.
Gdzie?
Już pobiegł sobie. Nie we mnie.
Nie z ciebie. No, słuchasz. Hopla! No bra. Oj, to. Ty, żeś się Co ty kurde włączył teraz?
<laughs> Nic, nic, spokojnie.
Aha, bullet time, tak? Nie no, efekt.
Testuję sobie parę rzeczy.
No, efekt jest naprawdę niesamowity. Czekaj, tu coś. Poczekaj, tutaj.
Deuces on the board. Deuces.
Poczekaj, nic nie rób na razie. Tu trzeba zobaczyć, co tu jest.
Twos.
Jeszcze.
I know that. Who the fuck says deuces?
Czekaj chwilę. Ja tu się
Czekam, czekam.
You get something?
zorientuję, co tu jest.
Don't change the subject.
Czy coś tu w ogóle jest?
Let's just get on with it.
Ale chyba nie.
He knows he's lost.
Nie, chyba nie. To jest tylko zamknięte, zablokowane.
No.
Dobra. Idę do ciebie.
Damn cards.
I teraz będzie powinien jakaś coś naszykować.
Big. Two.
Good. Good.
Full house. Queens open.
Okej.
Gotowy?
Deuces.
Yep, ready.
Ah, shit, he's loose!
Walisz, walisz, walisz. Aaaa, to było śliczne!
Tak.
I przez klaśnięcie rozerwałem na strzępy. To było po prostu cudowne. Kwintesencja F.3.A.R, coś mi się wydaje.
O, cholera.
Czego? Aaaa! No, tak jest.
A to ty.
Napierdalamy. Haha! Aaaa.
Nie trafił, jaka ciota.
Czekaj. Oj, to ty. Upsi. Czekaj, czekaj, bo... A, bo ja tutaj nie mam spowolnienia. Czekaj, mam go. A no kurczę, chciałem go podnieść, no, żeby ci pomóc, a tu wiesz, takie coś.
Dobrze, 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 spokojnie.
Masz, masz go.
Widzę.
Daj. Ślicznie.
Brawo.
Nie no, to jest, to mi się zajebiście podoba.
Mhm.
Tu to jest współpraca pełną gębą. Co to? Trzymaj E.
Coś ty tak idziesz, jakbyś coś napił się albo nie wiem.
Chodzisz?
Czekaj, czekaj, czekaj. Muzyczka jest troszeczkę taka...
Firowa taka.
No.
<clears throat>
Wchodzę do pomieszczeń, przeszukuję.
To nic nie ma. Przynajmniej z mojej perspektywy. Tej jedna mała uwaga.
Mhm.
Dlaczego ta krew... To jest, spójrz na krew, jeśli możesz.
No i?
Dlaczego ona kapie do góry, a nie w dół? What the fuck?
O, w pizdu.
O kurwa, ty za tutaj. Co tu jest? Jakieś coś. Łącze mentalne. Twórz łącza mentalne na świecących ciałach, by ukończyć wezwania psioniczne. Co ty kurna robisz? E?
No, połączyłem. Punkty.
Aha, fajnie.
Dostałeś punkty?
Czekaj, czekaj. O, pod tabem mam ten. To spontanicznie mam to z Battlefielda 3. Pod tabem mam jakieś statystyki. Aktualne wyzwania. Agresja, taktyka, potencjał psionika.
A, jest, no.
Obecny wynik 19 300. Nieźle. Dobra. <clears throat> Zaczyna mi się to podobać.
O, tu ktoś biegał.
Nie widziałem na szczęście. Chyba że widziałeś to... O kurwa, rzeczywiście!
Widziałeś?
Ty, faktycznie. No, teraz widziałem. <laughs> Ale ja. <laughs> Dobra. Ja już tam, ja tam idę, pierdolę.
No ja też.
<laughs> Idź sam, idź sam.
Szczur.
Ja nie używaj latarki! Wyłącz latarkę, latarkę wyłącz. Latarkę wyłącz. Kurde, zauważyli mnie.
Wyłączyłem, wyłączyłem.
Znaczy zauważyli nas. Aaaa!
A i mogłeś ich popodnosić.
Spokojnie, to się da zrobić. Aaaa! Chcesz podnieść?
Gdzie on jest?
Chcesz, żebym ci podniósł kogoś? Proszę bardzo. Powiedz tylko kogo. Gdzie oni są? Czekaj.
Padają jak muchy.
Okej.
No kurde, nie mogę go podnieść. Co jest grane?
Na górze, na górze.
Spoko, spoko, dam radę.
Chyba gościa nie trafiłem.
Coś tu jeszcze napierdala.
No właśnie szukam gościa. A jest tam.
A stąd uciekam, bo zaraz mnie rozwalą. Cholera. Wow. Wow.
Dobra, jest.
Co to było? Coś zrobiłem, ale nie mam pojęcia co. Coś znaczy, coś środkowym przyciskiem myszy zrobiłem. Muszę to wypróbować, bo to mi się zaczyna podobać.
A pewnie wybuch, tak? Koleś. Zgadza się?
Ten śmiech Fetela jest... Ten śmiech Fetela jest zabójczy.
Strzeliłem ci po plecach.
Widziałem, no i co z tego?
Wow.
A, to przeżyję. Dobra, koniec to zabawy. Pięknie.
A, wlazłeś na niego. Wow!
Uuu, oto pech. Wow. Ciekawe jak się robi. No i po robocie. Mały braciszek. 20 zabójstw z wyładowaniem Fetela. Nieźle. Tylko jak się robiło klaśnięcie?
Co, na dół mam iść?
To tego nie wiem, a to klaśnięcie było bardzo ładne. F1 wyzwania masz pod F1.
Tak, widzę, widzę.
Aha, to to samo co tab praktycznie. Tab i F1 to to samo. Ej, nie tnij mi się, kurka wodna, co jest? Dobra. Broń.
Co my tu mamy?
Czy ja broni nie mogę wziąć jako tako, ale za to...
Tu są drzwi zablokowane.
To tu jest włącznik.
Ale jest dźwignia. Aha.
I'm ready, I'm ready, I'm ready, I'm ready, I'm ready. Siejemy postrach.
Co to za dym?
Granat dymny, mi się wydaje.
<laughs> Nie wiem, co tam działasz, ale ja tam nic nie widzę.
Zabijam wszystkich po kolei.
Dobra, ładnie wyszło.
Ciekawe, czy ty, patrz na mnie, spójrz na mnie od z daleka.
No.
Spójrz na mnie. Poczekaj. Co ty na to?
Ohohoho!
Co ty na to?
Niezłe.
Nie, też mi się to podoba.
A przy okazji, jeśli chcielibyście, moi kochani, zobaczyć w akcji DaaNieeLuuSa, to zapraszam na jego kanał.
No i oczywiście odwrotnie, jeżeli wy byście chcieli zobaczyć rozgrywkę z perspektywy Woja, no to na jego kanale macie.
<clears throat> Przypuszczam, że dla samego motywu, jak Vettel rozprawia się z wnętrznościami przeciwnika, warto byłoby chociaż dla tego motywu sobie spojrzeć, a również dla innych też, prawda? Żeby nie było, że to byłoby to najważniejsze. Aczkolwiek motyw jest...
Ty, chyba trzeba na górę iść, wiesz? Ja jestem na samej górze już.
Właśnie idę. Jakiś skurczybyk we mnie puszką rzucił. Co to kurwa jest? Śmietnik? Kurde, puchy będzie we mnie rzucał. No, świnia jedna. Ja tu jestem od demolowania, nie on. Dobra, gdzie są jakieś schody, żeby można było na górę wejść? Ach, tu też są jakieś, tu też są jakieś, dobra, dobra.
Tu masz, tu masz, tu masz. Zobacz.
Tylko ciekawe, że...
Jesteś?
No, znaczy na górze jestem. Tylko pytanie, co teraz?
Cii, cii, cii.
Słyszę, słyszę. Biegnę.
Ktoś tu gadał.
To chyba więzień mi się wydaje.
I te właśnie kartonowe.
Ty, na mnie z puszką? Świnia.
Czekaj, mamy tutaj jakiegoś... Okej.
To złącze mentalne.
Dostałeś?
Ślicznie. No, łe, no teraz to... Ale przejście zajebiste, chłopie, żebyś to widział u mnie. Rozmazany ekran. I ten ciało tak czerwieniło się, nie no, no chciałoby się wziąć. Kopię ze skoku. A. Ciekawe do czego służy to coś, co właśnie zrobiłem, czyli środkowy klawisz myszy nacisnąłem. To scroll locka, jestem ciekawy, co to jest. I muszę dojść do tego, jak się rozwala przeciwników klaśnięciem.
Dobra, ale czekaj.
Tu trzeba iść. Chyba.
Właśnie chyba nie, bo tutaj jest na dół zejście.
Ale myśmy tędy nie przechodzili, mój drogi, myśmy szli od drugiej strony. Myśmy szli z dołu.
No skoro tak uważasz.
Także tak mi się wydaje, no bo myśmy szli z dołu przecież, a nie z góry.
Ale jak tu będzie to pomieszczenie, no to znaczy, że jesteśmy w tym samym miejscu.
To znaczy, że bo ja byłem w błędzie i cię przeproszę za błąd. Chyba mi się wydaje, że będę się przeprosić, bo chyba to jest ta droga, którą myśmy szli.
Tak, dokładnie.
Niestety. No cóż, nawet Vettel popełnia błędy. Dobra, chodź do góry. A cię widzę, fajnie.
Tutaj są drzwi, więc...
O ty... Dobra, skoczę, lecę. Dobra, żyję. Gdzie tu Ty, tu...
Cio, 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 cio. Znowu ktoś gada.
A to w celach są.
No, ale nie da się tego otworzyć.
To w cel. Nie, nie da się. Tu trzeba iść, ty. Tutaj nie, żeśmy nie szli. W ogóle. <clears throat> Tutaj.
To przed nami?
Tak.
Jest muzyczka, jest klimat.
Uważaj, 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 tak. O, co to, coś tutaj jest? Sprint, o kurna!
Wow, wow, wow! Widzisz to?
O! Ta. Nie wiem, co to było. Tam jest łącze mentalne.
Tak.
Dobra, gotów?
Zablokowane drzwi. Wow, co to było? Puszka gdzieś.
Skąd? Czekaj. Trzymaj E. Otwieramy. O kuj! Ty, tam coś uciekało.
Tam ktoś biegł. No.
Żyje? Teraz już nie.
Nie.
Ty, tutaj, a tu jest wyłącznik zepsuty.
Tak.
Czekaj, o tu. Tam na razie, tam te drzwi zostaw na razie. Tutaj coś. O, jest łącze mentalne, ty.
No, na razie nie tykam.
Chodź, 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 chodź.
Idę, idę, idę.
Ej, no świetne. Teraz ja zgarnąłem łącze mentalne. Tu sobie granaty masz. Błyskowe i zwykłe. Sobie weź. Tu raczej nic już się nie weźmie. Okej, to atakujemy. Zamknięte?
Tak, zamknięte.
Dobra.
Tu nic nie było, żeby otworzyć? Żadnej dźwigni?
A czego? Co otworzyć? No właśnie nie widziałem żadnej dźwigni.
Nie, nie ma. No dobra.
Dobra, teraz się naszykuję w razie czego, bo przypuszczam, że tu coś może się stać, także ja będę no w sumie z tyłu, z boku, co za różnica.
Ło.
Uważaj, nie, Boże, nie.
Są, są, są.
O, pięknie! Kurde, bo mnie zlikwidują za szybko. Tak nie ma być.
Granat!
Dobra, wybuch. Wow, co to było?
Ale zrobiłem im wejście smoka.
Wow.
To było piękne, widziałem to.
<laughs>
Z perspektywy tak, wiesz, dolnej można powiedzieć.
Dolnej? Ale on ma wacka. Jeszcze.
Dobra, chyba tędy trzeba.
Ty, dość ciekawe, że Vettel nie ma amunicji. To jest taka, wiesz, niekończąca się zabawa.
Wow!
Jest coś jeszcze?
Chyba nie, ale mnie zaskoczył teraz.
Ty, on nie ma nogi.
Fuck, tu się drzwi zamknęły.
On nie ma nogi. On nie ma nogi.
Trudno.
Tu są jakieś gazety jeszcze leżą.
Szczur znowu.
Gdzie? Uciekł.
Pobiegł tutaj.
Sukinsyn. Gdzie jest ten szczur pieprzony? Kij z tym, dobra. Uważaj!
O!
Strzelaj, strzelaj w tą beczkę, w tą beczkę strzelaj. Pięknie!
Nice.
Motherfucker jebana. Zawieszenie i rzut? A.
<laughs> Spadam stąd. Wow. Zwijam się stąd. Wow.
Teraz będzie wejście smoka.
Wow. <laughs>
Haha! O stary, to pięknie to wyglądało.
Liczność. Strzelaj.
Ach, skończył mi się.
Who's next?
Dobra, dobra.
Wow. Ty, umieram.
Już idę.
Niestety. Nie wiem, co się stało, ale... Okej. Dlaczego ja umarłem?
Pewnie przez tą beczkę z... Aj.
Ale masakra!
No.
Co tu się dzieje?
Koniec?
Ach. A ja, jak wyglądam? Fajnie?
Czerwono. <laughs>
Teraz? Czekaj. O! Ach.
Nice.
Ach. Ach. Może tu trzeba ostrożnie.
Czekaj, czekaj, stój, stój, stój.
Idę, idę.
Wróć się do mnie.
Oni mnie chyba widzieli, bo usłyszeli, że idę.
Dobra, ja zebrałem amunicję. A tak, chciałem, żebyś wrócił, bo w tym miejscu musimy zakończyć ten pierwszy odcinek.
Dobra. A da się save'nąć? Znaczy zapisać?
Jasne, jasne. Także dziękujemy wam bardzo serdecznie za uwagę. No i oczywiście zapraszamy na kolejne materiały, o ile wam ta seria się podoba.
To jest z mojej strony podobnie, także dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie i zapraszamy do kolejnych odcinków. Mam nadzieję, że pasjonujących.
Dokładnie. Na razie, trzymajcie się, cześć.
Na razie, trzymajcie się.